Dzień dobry, witajcie ponownie na live'ie Fundacji Edukacji Zdrowotnej i Psychoterapii. Poniedziałek, Ola Gil. Dzisiaj o tym właśnie, żeby przeciągnąć ten czas inicjacji technologicznej, o tym, że warto wspierać nasze dziecko w rozwoju, a wówczas unikniemy głównej takiej pokusy, z którą się często spotykamy, że nasze dziecko nie da sobie rady z technologią. Chcę Was przekonać do tego, że świetnie sobie poradzi wówczas, kiedy je bardzo dobrze do tego przygotujemy. Zacznę może od spotkania, które utwierdziło mnie w tym przekonaniu, a miałam je w ubiegłym tygodniu. Miałam okazję porozmawiać z młodymi dorosłymi, którzy pracują i mówią o sobie, że wyrośli już z technologią, a wręcz o tym, że dla nich takim normalnym narzędziem pracy jest AI. I chociaż to nie odnosi się bezpośrednio do tego, żeby smartfon był od 15 roku życia, to doszliśmy do podobnych wniosków, że technologia to nawet nie jest tak, że przyspiesza, ona po prostu na naszych oczach w każdej chwili się zmienia i pewne rzeczy, które obowiązywały w ubiegłym tygodniu, już są przestarzałe i kolejny tydzień przyniesie nowe rzeczy i że potrzebne nam są takie rozwiązania, które po prostu są uniwersalne. I to, że jesteście z nami na live'ie i razem z nami przez wszystkie tygodnie 2025 roku poszukujecie rozwiązań do tego, aby nie prowadzić w domu wojny, a rozmowę i to, żeby, tak bym powiedziała, wyposażyć swoje dziecko w wiedzę i umiejętności właśnie dotyczące technologii, pokazuje, że ta higiena cyfrowa jest takim kluczem do tego, żebyśmy mogli funkcjonować w świecie otoczonym technologią. Ale do sedna, do tego, dlaczego ten smartfon od 15 roku życia. No cóż, jeszcze chwilę temu rozmawialiśmy o tym, że w zasadzie to może od 13. Wiecie, to nawet 2 lata temu Towarzystwa psychiatryczne, wypowiedzi różnych specjalistów właśnie z dziedziny psychiatrii czy psychologii, czy też pedagogów mówiły o tym 13 roku życia. Teraz dzięki technologii już wiemy, że warto, żeby to był 15 rok życia. Dlaczego aż takie opóźnienie? Skoro najczęstszym pytaniem, które od Was słyszę, to to, że kiedy mogę właśnie dziecku dać i rozmawiamy o tym, o dzieciach w wieku 10-11 lat, a nawet wcześniej. A ja Was tu chcę podnieść poprzeczkę i przekonać do tego 15 roku życia. Otóż to jest bardzo ważny czas w życiu Waszego dziecka, ponieważ w mózgu nastolatka, zwłaszcza w tej części odpowiedzialnej za podejmowanie decyzji i kontrolę impulsów, zachodzą ogromne zmiany. Tu jest taki intensywnie się ta przestrzeń w ogóle rozwija. I teraz wprowadzanie w ten świat neurobiologicznych procesów naturalnych, tego nieustającego zalewu bardzo intensywnych, ale jednocześnie takich jednostajnych cyfrowych bodźców, zakłóca właśnie ten proces kształtowania się umiejętności podejmowania decyzji i samokontroli. I dlatego opóźnienie dostępu do technologii, a szczególnie do smartfona, którego po prostu możemy mieć wszędzie. Za każdym razem, gdziekolwiek idziemy, czy gdziekolwiek jesteśmy, cokolwiek robimy, po prostu możemy mieć go w ręce. To opóźnienie jest kluczowe do tego, żeby rozwinęły się takie analogowe umiejętności. To znaczy takie zdolności jak umiejętność nawiązywania relacji, radzenia sobie z nudą, która nie jest czymś złym, tylko pamiętajcie, że jest takim prekursorem kreatywności, a nasze dzieci obecnie wręcz boją się nudy, a my boimy się tego zderzenia z nudą, o którym oni opowiadają. To jest też kwestia tego, że wspieramy procesy, które pomagają im w konfrontowaniu się ze światem, czyli umiejętność rozwiązywania jakichś trudności, konfliktów, ale dzięki temu, że ten czas, który przeciągamy, jeśli chodzi o technologię, dajemy też taką przestrzeń na rozwijanie pasji, hobby, czyli wszystkiego, co tak naprawdę będzie bardzo wzmacniało poczucie wartości, które w tym okresie dojrzewania no jest takie, bym powiedziała, jednego dnia lepsze, drugiego dnia gorsze. Natomiast znajomość tego, w czym jestem dobry, rozwijanie swoich talentów po prostu wzmacnia. I badania wskazują, że słuchajcie, każdy dodatkowy rok bez smartfona przynosi mierzalne korzyści dla zdrowia psychicznego naszego dziecka, właśnie budując jego odporność psychiczną i to nie tylko w tym obszarze, że wspiera rozwój, ale zmniejsza też dzięki temu ryzyko zaburzeń lękowych czy depresyjnych. I wiem, że to brzmi paradoksalnie, ale chcę Wam powiedzieć, że w Stanach Zjednoczonych trwa kampania, w której właśnie między innymi dr Haidt, o którym już wielokrotnie z Bogną rozmawiałyśmy, promuje właśnie odłożenie tego smartfona do 15 roku życia po to, żeby wykształciły się różne procesy, które pomogą naszemu dziecku tak naprawdę z tego urządzenia korzystać właściwie. I to, co ważne, to to, że mamy takie poczucie, że dziecko będzie gorsze czy wyizolowane. Nie wiem, czy trafi do Was argument, że przeszło 90% osób pracujących w Dolinie Krzemowej właśnie, bym powiedziała, wręcz izoluje swoje dzieci od technologii i ta umiejętność spędzania czasu bez ekranów, słuchajcie, jeszcze chwilę temu myślałam, że będzie należała do elit, ale coraz częściej myślę o tym, że już zaczyna należeć do elit, ponieważ właśnie te procesy neurobiologiczne, które zachodzą w tych młodych mózgach, powodują, że te dzieci się po prostu inaczej rozwijają. Takim chyba najprostszym argumentem dotyczącym szczególnie smartfona jest ten, że sami stańcie jak gdyby przed sobą i przed lustrem i zadajcie sobie pytanie, czy przeczytaliście instrukcję obsługi od smartfona. No oczywiście, że nie, bo jest bardzo prosty i bardzo intuicyjny, więc ta obawa, że dziecko będzie technologicznie opóźnione, jest naprawdę zupełnie bez podstaw, bo no cóż, niestety widzimy nawet bardzo małe dzieci, które świetnie tak pukają, przesuwają i miziają ekrany, uzyskując to, co chcą obejrzeć.
I żeby zminimalizować wpływ technologii na życie naszego dziecka, warto, żebyśmy pamiętali o ustaleniu tych jasnych zasad, określenia korzystania z technologii, jakie to są godziny. Takim kluczową rzeczą to jest też czas i strefy, słuchajcie, w domu, bez ekranów. Czyli mamy czas posiłków i czas snu. To są dwa takie, bym powiedziała, kluczowe kroki, które zmieniają jakość w ogóle funkcjonowania naszej rodziny, naszego domu. To jest też modelowanie zdrowych nawyków. Dzieci młodsze to myślę, że doskonale wiecie, że naśladują nas, zachowania nas, rodziców. I to jest też istotne w ich patrzeniu na świat, że kiedy my korzystamy z technologii, to żebyśmy im bardzo dokładnie opowiadali o tym, co robimy, ponieważ małe dzieci, z którymi pracuję, bardzo często o tym mówią, że smartfon to jest do tego, żeby posłuchać muzyki, porozmawiać przez telefon, ale przede wszystkim do oglądania filmów i do gier. Zobaczcie, ponieważ nie mówimy im o tym, w ilu rzeczach tak naprawdę technologia też nam pomaga. I tu jest coś, do czego chciałabym Was zachęcić, do tego, żebyście się zastanowili, w czym tak naprawdę technologia Wam pomaga, gdzie widzicie jej zalety. Od takich dużych, bym powiedziała, przestrzeni, takich społecznych, tak jak ja na przykład patrzę na technologię, dzięki której coraz więcej wiemy o funkcjonowaniu nas samych, to znaczy o funkcjonowaniu naszego mózgu, ale też na przykład o tym, że wykorzystując technologię mogę zyskać czas, który na przykład więcej tego czasu mogę mieć, żeby spędzić z moimi bliskimi. Tylko teraz moja postawa, mój wybór polega na tym, że zamiast scrollować kolejne filmy, ja odkładam, wyłączam smartfon i idę faktycznie ten czas spędzić z moimi bliskimi. A co do nastolatków, no to cóż mam powiedzieć, oni doskonale nas cały czas kontrolują, to znaczy, że jeżeli wprowadzimy zasadę, że po godzinie 21 czy po 21:30 nie ma ekranów, to możecie być pewni, że pierwszymi osobami, od których będą tego wymagać, będziecie wy sami. Więc zobaczcie, ile zyskujemy dodatkowego czasu, na przykład na to, żeby faktycznie wieczorem przeczytać książkę, która leży na półce i ciągle mówimy o tym, że tego czasu nie mamy.
To, co warto robić, to też wspierać właśnie wartościowe treści, czyli pokazywać im, co warto zobaczyć, jak korzystać z technologii, żeby ona na przykład wspierała pasje czy ekrany. I coś bardzo ważnego to, że rozmowa i wiedza na temat tego, jak funkcjonują mechanizmy zarówno urządzeń, jak i samych aplikacji, ponieważ to jest klucz do nastolatka, do tego, żeby on się przekonał, że nadmiar technologii szkodzi jego rozwojowi, a te właściwe zasady, czyli wiek, czas, to co robimy, czyli jakość tego, co robimy, jak również urządzenia, bo jeżeli macie do wyboru i wiadomo, że dziecko jest w szkole i musi z technologii skorzystać, to pamiętajcie, zawsze wybierajcie komputer, ponieważ on jednak wymaga większych umiejętności, mamy szansę, że ten komputer stoi w miejscu takim ogólnie dostępnym w domu, czyli mamy też większą kontrolę nad tym, żeby pomóc dziecku w tym, aby skupiło się na przykład na przygotowaniu jakiegoś materiału do szkoły. A o samym procesie wdrażania piętnastolatka albo raczej przeciągnięcia tego czasu smartfonowego do 15 roku życia, zachęcam Was, żebyście przeczytali na naszej stronie Rodzice Co. Mamy taki dział 52 tygodnie i tu jest artykuł, a co gdyby smartfon był od 15 roku życia? I chciałabym Was przekonać do tego, że to naprawdę nie musi być ciągłe zmaganie się, ale zobaczcie, rozmowa o tym, skąd się biorą nasze niepokoje, o tym, że nie chcemy być tyranem, ale jednak kiedy nie stawiamy granic, nie budujemy zasad higieny cyfrowej, spotykamy się z brakiem szacunku i rosnącą agresją. No i oczywiście na koniec 10 pytań, które otwierają serca i umysły, czyli to, na czym tak naprawdę nam bardzo zależy, nad tym, żeby rozwinąć refleksyjność u naszego dziecka, ten poziom krytycznego myślenia. Myślę, że jak na poniedziałek to już wystarczająco zagadałam Was. Zachęcam Was do tego, żeby się zmierzyć w ogóle z tematem, od kiedy smartfon, a już na pewno z tym, żeby postawić w ogóle taki czas do tego, żeby to mogło być narzędzie, to 15 rok życia. Życzę Wam dobrego tygodnia i do zobaczenia za tydzień.